Dopóty, dopóki nie ustalimy jakiejś konkretnej daty, godziny, kiedy nie ustalimy, kiedy zaczynamy, kiedy przestajemy, to do tego momentu nie jesteśmy w stanie ruszyć z miejsca. Potrzebujemy ewidentnie daty, potrzebujemy momentu, kiedy zaczyna się wszystko. Ja dopiero dzisiaj, kiedy kliknąłem finalnie, kupiłem bilety lotnicze, kupiłem hotele, od tego momentu wyskoczyło 9 dni zostajesz w Polsce, Michał. Zostało ci 9 dni na ogarnięcie wielu tematów. I nagle pojawia się chęć jakaś zupełnie inna. Zaczynasz czuć, że ten zegar tyka, że za chwilę gdzieś wyjedziesz, że nie będzie cię. Musisz podopinać ostatnie sprawy i tematy. I oczywiście przygotowałem się do tego ostatnie <laughs> 10 lat prawie, do Business and Pleasure życiowego, ale teraz jest konkretna data.